Witamy wszystkich na tym kanale wideo. Dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w Świętym Klasztorze Nowego Jeruzalem w Rumunii. Słowo Boże do przywódców narodów. Od 24 lutego 2024 roku R. W tym dniu wyznania Bożego Słowo Boże przenosi się z miejsca na miejsce na ziemię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I przemawia do przywódców narodów, ponieważ ja, Pan Jezus Chrystus, przychodzę do ziemskie słowo, że spisałem historię i księgę wyznaniową pośród narodu rumuńskiego, gdzie mam twierdzę mojego słowa i mały lud, który mnie przyjmuje, gdy mówię z góry, piszę moje słowo i wysyłam je na miejsce, ponad które mówię. I oto 70 lat słowa z nieba sprowadziło naród rumuński i ziemię tego kraju, carycę ze skarbem, jak jest napisane w Piśmie Świętym, a skarbem w nim jest Słowo Boże, Pan przemawiający nad ziemią. Amen. Najpierw musiałem dać się poznać po imieniu i powiedzieć, że jestem tym, kim jestem i że jestem tym Słowem, a teraz przemawiam do przywódców narodów i mówię im, pokój wam, którzy stoicie wyżej z miejsca na miejsce nad narodami z ziemi. Pokój wam od Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Usiądź teraz przede mną, bo ja, Pan Jezus Chrystus, zasiadam z moją radą wśród was i muszę położyć się w pokoju, aby mieć między mną a wami. Ten kraj jest krajem mojego przyjścia od Ojca 2000 lat po moim zmartwychwstaniu i obiecałem wtedy, że przyjdę ponownie i przyniosę pocieszenie ziemi i ludziom, ale od tego czasu martwię się i powiedziałem, czy Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, zastanie chrześcijan na ziemi? Czy Pan znajdzie jeszcze wiarę, aby mógł przyjść i zostać przyjęty z posiłkiem słowa, z planem ustanowienia Królestwa Niebieskiego na ziemi, stworzonym przez Boga dla człowieka? O, pokój wam, wielcy narodów, wciąż na nowo pokój między mną a wami, między wami a mną. Ta niedziela ma nazwę w kalendarzu chrześcijańskim od 2000 lat i nazywa się ją Niedzielą Celnika i Faryzeusza. Co jest przypowieścią zaczerpniętą z pism mojej Ewangelii z tamtych czasów i ustanowioną przez świętych ojców jako początek przygotowanie do wejścia w siedmiotygodniowy post i posłuszeństwo synów Bożych na ziemi, aby wówczas mogli powitać święto mojego zmartwychwstania, dzień mojego zwycięstwa nad wrogim diabłem, dzień narodu chrześcijańskiego na ziemi, który poprzez samozaparcie podąża drogą z ziemi do nieba, przychodząc moja do nich, a ich do mnie, i oto nadszedł mój czas, moje słowo na ziemi. Gdyż jest napisane, że najpierw Słowo Boże będzie głoszone się skończy i wtedy nadejdzie całe zwycięstwo, poniekąd dla chrześcijan, a inaczej dla pogan. Jeśli tak pozostaną i nie odpowiedzą na miłość, która przychodzi do nich z nieba i powiększą naród synów Bożych na ziemi, ach, żebym nie chciał, żeby ziemia została uderzona tym, co napisano za grzech od niego, nie chcę tego aż do znaku Bożego, pieczęci synów Królestwa Niebieskiego wśród narodów świata ziemi zostanie umieszczony na wielu, na tak wielu, jak to możliwe. Dlatego słuchajcie wy, którzy zasiadacie u steru narodów, gdyż Słowo Boże dzisiaj do was przemawia i przynosi wam wieść, że nowe niebo i nowa ziemia przygotowują się do założenia, jak jest napisane, że to spełnienie nadejdzie i że przeciw nim stoi mój wróg, Antychryst, ukryty.
Aby przez 2000 lat nie było widać jego aroganckiej pracy na mnie, odkąd mnie wziął i dał Annaszowi i Kajfaszowi, aby przybili mnie do krzyża i zrobił miejsce i długo chodził po ludziach, po ludach, tylko ten ukryty wróg został osądzony i wtedy został pokonany przez moje zmartwychwstanie, a teraz zostaje pokonany przez moje przyjście na ziemię, aby usunąć go z mojej drogi przez tchnieniem ust moich, jak jest napisane, i ja, Pan, abym ukazał swoje oblicze i chwałę i był pasterzem narodu chrześcijańskiego. Och, że owczarnia i pasterz nie mogą się wypełnić i tak na ziemi, i tylko pasterz z góry, z nieba, jedyny Bóg Jezus Chrystus, Syn Ojca Sabaot. Amen. Przychodzę jako pasterz z nieba na ziemię, aby przemówić do ludzkości i paść moją wybraną trzodę po mojej prawicy i wypełnić pismo. Jedna trzoda i jeden pasterz, czas, kiedy wilki i kozy mogą stać się owcami i przechodzić w stadzie owiec z wielką pokorą bez obłudy twarzą w twarz z pasterzem owiec. Bierzcie z rzeki słowa moich ust, książęta tłumów, wielcy i mali z przylądków ludzie, bierzcie i wypełniajcie w sobie i między sobą miłość Bożą, a ona was nauczy, co Bóg ma na myśli, bo beze mnie nie macie nic na ziemi, a musicie mieć, brać i być z nieba, a ja nie jestem jak człowiek, albowiem umysł człowieka upadł przez 7000 lat z powodu nieposłuszeństwa Bogu. Ojcu człowieka zbudowanego przez Boga i który spadł z nieba całym swoim umysłem, po tym jak jego umysł odpadł od Boga, oto, co mówi wam moje słowo, Słowo Boże, pokój wam, pokój między wami, mówię. Nie zapomnijcie pracować na rzecz pokoju. Powiedziałem 2000 lat temu, że na ziemię przychodzą bóle, nadchodzi zło zrodzone z upadłego umysłu człowieka na ziemi i naród powstanie przeciwko narodowi, a królestwo przeciwko królestwu, będą wojny i kary za grzechy, które przyciągajcie pokusy do ludzi, a oto potrzebujecie pokoju do pracy i miłości, którą moglibyście dzielić między sobą. Na ziemi jest wiele pogaństwa, które ściąga powódź. Och, i nie ma nikogo, kto by wam przypomniał o karach za grzechy Sodomy i Gomory, o potopie, który pochłonął ziemię i zamieszkujących ją ludzi, o wielu zło spowodowane grzechem. A ja jestem miłością i kocham cię i chcę, żebyś był mój cały na ziemi, ale przeciw mnie staje człowiek antychryst, ukryty pod świętą szatą. I nie jestem już wśród odważnych książąt jak w przeszłości w krajach chrześcijańskich, aby mogli przezwyciężyć szatańską materię i umieścić zwycięstwo Boga nad narodem i krzyż zwycięstwa, tak jak ja zwyciężyłem przez krzyż szatana, który mnie zabił i nie wiedział, że zwycięzca będzie go i mój krzyż go dosięgnął. A krzyż jest bronią, przed którą ucieka i przez 2000 lat był uciekinierem przed krzyżem, ucząc wielkich i małych, niewolników i wolnych, aby wystrzegali się znaku zwycięstwo Chrystusa, ponieważ wróg boi się tego zwycięskiego znaku i ja, Jezus Chrystus, to mówię, a wielu i wielcy święci krajów chrześcijańskich są ze mną. Oni są w moim przyjściu i ja stoję z nimi nad miastem mojego słowa ze wszystkimi mocami i wojskami niebieskimi i wypełnimy przyjście Pana Jezusa Chrystusa przez sąd, ale najpierw przez pojednanie, przez odpuszczenie grzechów tym, którzy stają po stronie synów Bożych, chrześcijanom takim jak ci na początek mojego kościoła.
Z których wielu opuściło, ponieważ poszło własną drogą, a ich przywódcy rozdzielili się, a ci, którzy pozostali, walczą, aby nie upaść, a uciekinierzy walczą, aby zaatakować tych, którzy pozostają i toczą wojny i doniesienia o wojnach, zawsze i tylko przeciwko Bogu i chrześcijanom, synom Bożym na ziemi. I teraz słyszycie to z moich ust, co mówiono, że oto bolesny znak, ponieważ miłość oziębła wszędzie między ludźmi, nawet między braćmi, i powstają góry broni wojennej, pokazując sobie nawzajem swoją broń i budząc strach innym, tylko moi aniołowie stoją nad nimi na straży i rządzą z nieba wszystkim, czego człowiek dokonał, stwarzając dla człowieka niebezpieczeństwo. Dlatego zatrzymajcie się nawzajem, bo ja, Pan, przychodzę ustanowić nowe niebo i nową ziemię na ziemi i biada tym, którzy sprzeciwiają się mi, aby wypełnić spisane pisma. Tutaj przekazuję wam wiadomość, że największym słowem na ziemi jest słowo chrześcijanin, człowiek chrześcijański według tradycji od początku, którą chrześcijanie, potomkowie pierwszych chrześcijan, żyli od jednego do drugiego aż do dziś. Kraj rumuński jest chrześcijański od 2000 lat i od tego czasu aż do dziś zachowało się tu prawo chrześcijańskie poprzez cerkiew prawosławną, porządek dobrze ustanowiony przez ojców, których prowadził Duch Święty, Duch Świętych. Duch proroctwa, duch, który rządzi i buduje swój Kościół Chrystus aż do końca, aż do mojego przyjścia, i szczęśliwi będą ci, którzy znajdą się w porządku ojców, do którego ja, Pan, wzywam każdego człowieka, który chce być Syn Boży według prawdy na ziemi. Miejscem Boga w świecie ludzi jest człowiek chrześcijański i to są chrześcijanie, a chrześcijaninem jest tylko ten, kto jest ochrzczony w kościele przez kapłana właściwej wiary, prawowierności od początku, przekazywanej od 2000 lat z pokolenia na pokolenie zachowywane i przekazywane dalej przez życie chrześcijańskie, a ci, którzy nazywają siebie chrześcijanami, ale są dezerterami, którzy nie pozostają u korzenia, są to gałęzie, które uschły, ponieważ napisano: Kanowa, która nie pozostaje w winorośli i wydaje owoc sama w sobie, ta jest odcięta usznie i rzuci się w ogień, jak powiedziałem ja, Pan, i stali się moimi wrogami, a nie wiedzą i nie wierzą w to, a ja muszę przyjść i powiedzieć im, aby uwierzyli, jeśli chcą wierzyć słowu moich ust, którymi teraz, na końcu czasów, pasę ziemię. Och, nie możesz być chrześcijaninem Chrystusaos, jeśli trzymacie się z dala od świętości i bawicie się światowo, wbrew przykazaniom życia, które mówią: kochajcie Boga, nie kradnijcie, nie cudzołóżcie, nie zabijajcie, nie zeznajcie fałszywie. Oto Pan przychodzi i nie znajduje chrześcijan na ziemi, a oni wszyscy wrogowie mnie swą obcą drogą drogi krzyżowej, a wszystko to bez postu i modlitwy, bez chrześcijańskich darów, bez posłuszeństwa i bez wyznawania Pana swoim chrześcijańskim życiem, nie słowem o Bogu i tyle, o nie, ach, powstańcie z grzechów przeciw Bogu w was i bierzcie przykład z namiestników krajów chrześcijańskich, bo oni też mieli upadki, bo człowiek był bezsilny przez 7000 lat, a oni wstali i prosili o przebaczenie i wypracowali pokorę i pokutę, i budowali domy dla świętości, i wierzyli w Boże niebo na ziemi, i czekali na wybawienie od Pana, i zwyciężali wojny i wrogów wiary.
Slavite Gospoda, jer je dobar, Aliluja, jer je do vijeka.